Kiedy pierwszy raz usłyszeliśmy o filmie Guilty z Jake'em Gyllenhaalem, to naprawdę nie zorientowaliśmy się, że to jest remake duńskiego filmu sprzed paru lat. Szczerze mówiąc, po prostu nie spodziewałam się amerykańskiego remake'u tak szybko, no bo ten duński kandydat do Oscara wyszedł raptem w 2018 roku chyba.
Tak, o bardzo podobnym tytule, czyli 85 minut czystej adrenaliny Winni.
Tak wygląda po prostu plakat i okładka tego filmu. Oczywiście chodzi nam o Winnych.
No i właśnie, można mieć takie uczucie swego rodzaju déjà vu, ponieważ ja już omawiałem tamten duński oryginał właśnie z Michałem na kanale i teraz mam poczucie, że w sumie będę mówił jeszcze raz o tym samym, ponieważ ten film jest naprawdę w wielu momentach bardzo mocno zbliżony do tego oryginalnego filmu.
I tutaj też od razu uprzedzam, że trochę o tych różnicach tutaj pomówimy, bo tak bardzo mieliśmy w głowie jednak tamtą wersję podczas oglądania tej nowej.
Tak, że nie da się jej od tak wyłączyć, więc mniej więcej pamiętamy, co się działo.
Tak.
Winni to jeden z tych filmów, które rozgrywają się w jednym miejscu akcji. Mamy do czynienia z jednym, dosłownie kilkoma bohaterami i skupiamy się przede wszystkim na rozmowie i na emocjach wypisanych na twarzy. I chyba już w recenzji oryginału wspominałem o tym, że ten film ogląda się troszeczkę tak, jakby się słuchało dobrego audiobooka, jakiegoś słuchowiska.
I jak się cieszę, że o tym wspomniałeś, ponieważ dzisiejsza recenzja ma partnera. I jest nim aplikacja do słuchania audiobooków i czytania e-booków, czyli BookBeat.
No bo skoro jesteśmy już przy Danii, thrillerach i kryminałach, to w tej aplikacji właśnie znajdziecie całkiem sporo pozycji w podobnym klimacie, zarówno w formie audiobooków, jak i e-booków.
I jeżeli lubicie właśnie takie mroczne, skandynawskie opowieści na jesienne wieczory, to być może zainteresuje Was na przykład Laleczka, która ukazała się na BookBeat całkiem niedawno, bo pod koniec sierpnia pojawił się audiobook, a we wrześniu chyba e-book, czyli można i słuchać, i przeczytać. I to jest o tyle ciekawa historia, że przynajmniej początkowo jest prowadzona z kilku różnych perspektyw, które następują po sobie. To znaczy mamy kilkoro bohaterów zaangażowanych w sprawę, między innymi dziennikarkę, fotografkę, policjanta i każdy kolejny etap tego dnia, kiedy dzieje się coś, jest pokazywany z perspektywy innej osoby.
Odpowiedz mi na pytanie, czy ofiara leży w kuchni?
Nie.
I jeżeli chcielibyście przetestować tę aplikację bez żadnych opłat, to zostańcie do samego końca odcinka, bo mamy dla was mały prezent.
No ale dobra, wracamy do tego, o czym mamy dzisiaj rozmawiać, czyli o remake'u filmu Winni.
Fabularnie koncept jest bardzo prosty, bo mamy głównego bohatera, który pracuje w dyspozytorni telefonu alarmowego. Od samego początku filmu odbiera różne telefony z różnymi przypadkami itd., itd., aż trafia się ten jeden konkretny telefon, od którego rozpoczyna się walka o życie.
I być może nie jedno.
Otrzymuje bowiem telefon od kobiety, która twierdzi, że została uprowadzona białym vanem. I oczywiście skrawki informacji wyciągamy z tej rozmowy i dowiadujemy się coraz więcej na temat zaistniałej sytuacji, I prawdę mówiąc, im dalej w las z tą fabułą, tym bardziej ta sprawa robi się zawiła i nie do końca tak oczywista, jak mogłaby się z początku wydawać. I na samą myśl o tym, że Jake Gyllenhaal miałby pociągnąć tę rolę, ja byłem na maksa przekonany. Ja wiem, że Gyllenhaal absolutnie potrafi i jest w stanie utrzymać moją uwagę od początku aż do samego końca, nawet jeśli będę patrzył tylko na jego twarz.
Ja też. No tak, ten aktor nieraz nam już udowodnił, że faktycznie potrafi pociągnąć cały film, więc jeżeli już musiało dojść do tej amerykańskiej wersji Winnych, to wydawał się naturalnym wyborem tutaj.
Mhm. Właściwa osoba na właściwym miejscu.
I z tego też wynika parę problemów tego filmu, ale do tego pewnie przejdziemy później. To, jakie różnice widać w tych dwóch filmach już na samym początku, to to, że w amerykańskiej wersji mamy trochę inaczej zbudowane tło całej tej nocy, powiedzmy, bo akcja filmu rozgrywa się wtedy, kiedy miały miejsce te ogromne pożary w Kalifornii, co już powoduje, że atmosfera w siedzibie tego numeru alarmowego jest bardzo napięta. Oczywiście wszystkie jednostki są wysłane tam, gdzie wszystko płonie po prostu.
I myślę, że na etapie założeń to był bardzo fajny wytrych na to, w jaki sposób podać tę akcję, żebyśmy mieli także, powiedzmy, ograniczoną dyspozycyjność różnych radiowozów, żeby to miejsce akcji, powiedzmy, zawężyć i faktycznie to stanowiło problem.
Tak. Przy okazji też nasz główny bohater zdaje się tutaj być astmatykiem albo mieć jakieś problemy z oddychaniem, które są jeszcze bardziej spotęgowane przez to, że właściwie wszędzie jest ten pył.
Tak, i wielokrotnie się podkreśla, że jest tam bardzo duszno, nawet w tych pomieszczeniach, w których faktycznie odbiera się telefony.
Oczywiście to, że wszędzie są płomienie, oznacza też ograniczoną widoczność, przez co pewnych rzeczy nie można od razu zweryfikować.
I prawdę mówiąc, już na etapie prologu widać dosyć spore różnice, pomimo tego, że fabularnie jakby lecimy tym samym torem i wydarzają się bardzo podobne rzeczy, by nie powiedzieć identyczne, to jednak sposób portretowania tej akcji zarówno w jednym filmie, jak i w drugim jest zupełnie różny.
W tym nowym filmie po prostu widać, że jest amerykański. I nie zrozumcie mnie źle. Nie mówię, że on jest zły. Chodzi o to, że korzysta z zupełnie innych środków, mimo że sama sytuacja w tym miejscu odbierania telefonów wygląda właściwie prawie identycznie.
Mhm, troszeczkę inaczej poprzestawiano akcenty w kilku miejscach.
Jake gra zupełnie inaczej niż odtwórca głównej roli w oryginale.
Na takim wysokim C, takim Jake'a wysokim C.
I wszystkiego jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Bo w oryginale też mamy do czynienia z policjantem, który tymczasowo pracuje w dyspozytorni i wiemy o nim tyle, że coś się stało i następnego dnia ma stawić się na rozprawie. W W tym wypadku też tak jest, ale tutaj właśnie dochodzi jeszcze kwestia tych pożarów i właściwie wykluczenia całej okolicy z normalnego funkcjonowania, plus problemy rodzinne tego policjanta, których w oryginale w ogóle nie było.
Mhm.
I tutaj być może dla tych, którzy oczekują bardzo, bardzo, bardzo dużo emocji, to będzie plus. Dla mnie nie do końca to było potrzebne, żebyśmy dodawali mu jeszcze kolejnych rzeczy na barki.
Tak, bo trochę ma się takie odczucie, jakby twórcy tutaj nie wierzyli do końca w siłę tego pierwotnego tekstu, że ona nas i tak będzie w stanie zaangażować, bo dzieją się takie rzeczy, które siłą rzeczy nas wciągają, które są intensywne.
Z samej tej historii.
I tamten film miał taki efekt kuli śnieżnej, to znaczy te rzeczy się nawarstwiały, nawarstwiały, nawarstwiały i zanim doszło do jakiegoś, powiedzmy, wybuchu emocji, to faktycznie musiało troszeczkę czasu ekranowego minąć. Natomiast tutaj Jake Gyllenhaal gra od samego początku taką postać bardzo znerwicowaną, na granicy jakiegoś wybuchu.
Wytrzymałości w ogóle. Krzyczy na wszystkich, cały czas się denerwuje. No od początku nie wygląda, jakby było z nim wszystko w porządku.
Tak, i wiemy od razu, że coś tam jest nie tak i dlaczego on w taki sposób się zachowuje aż do tego stopnia.
Natomiast ten duński oryginał jest dużo bardziej chłodny i taki, powiedziałabym, subtelny w podawaniu nam informacji.
Mhm.
I faktycznie też w duńskim filmie było tak, że my tylko mogliśmy słyszeć. A tutaj do rozmów, które prowadzi główny bohater, postanowiono dołożyć takie wizualizacje, które gdzieś tam pokazują, że tego wana gdzieś tam się znalazło.
Tak, to są takie małe scenki dosłownie i one tak zaraz przechodzą w jakieś czarne tło i pokazuje się, że jakiś policjant podchodzi na przykład do wana, znowu czarne tło, znowu przebitka na Jake'a. Nie wiem do końca, jaki był zamysł tutaj i po co są te scenki, ponieważ czasami właśnie mniej znaczy więcej. Jeżeli widzimy w tym momencie twarz bohatera, który tak samo jak my próbuje sobie przeprocesować to, co dzieje się tam na miejscu zdarzenia, to to może mieć dużo większą siłę niż to, że nam się to po prostu pokaże. I ten film właśnie taki trochę jest, że on nam często mówi, co my mamy czuć, zamiast nam po prostu zaufać, że my to poczujemy.
No jakby to raz, a po drugie nie wierzę w naszą wyobraźnię. I że czasami to, co my sobie wyobrażamy, jest obrazem silniejszym niż to, co zobaczymy na ekranie. Trochę jest w tym niekonsekwencji, bo z jednej strony część rzeczy nam się pokazuje w pewnym sensie i nie wiem do końca, czy to jest to, co tam się dzieje, czy to, co wyobraża sobie bohater, ale później się z tego rezygnuje.
Mhm. I absolutnie nie mówimy tutaj, że ta amerykańska wersja w ogóle nie działa, bo myślę, że działa, tylko na swoich własnych warunkach. Po prostu w duńskim oryginale moim zdaniem był zachowany większy balans pomiędzy tymi momentami właśnie ciszy, tymi momentami wybuchu i tej niepewności, a tutaj ma się wrażenie, że właśnie postać Jake'a Gyllenhaala jest cały czas taka znerwicowana, a przez to, że cały film taki jest, to też nie do końca Taki jest.
Nie wybrzmiewają moim zdaniem tak dobrze te najważniejsze momenty, bo mamy tutaj dwa takie momenty przełomowe.
Mhm. I też to, co powiedziałaś wcześniej, czyli że ten film stara się dołożyć temu głównemu bohaterowi jeszcze więcej dramatów wokół, żeby faktycznie było to uzasadnione, że on zaczyna wybuchać, tak, a nie inaczej. To też jest o tyle ciekawe, że pomimo tego twórcy postanowili stonować niektóre elementy z duńskiego oryginału i na przykład nie iść tak bardzo, jeżeli chodzi o drastyczność pewnych scen, nawet jeżeli sobie je tylko wizualizujemy, to jednak mamy do czynienia z dosyć drastycznymi wydarzeniami i tutaj twórcy z tego zrezygnowali, jednak ten krok do tyłu urządzili, co było takie właśnie mocne w oryginale.
Tak.
Na tyle sugestywne i na tyle wwiercające się w pamięć, że to jest jedna z najmocniejszych scen, które pamiętam z tamtego seansu.
I właściwie to moim zdaniem było ważne dla historii tej kobiety, a tutaj tak, no ale rozumiem też z drugiej strony, że chcieli być może twórcy tutaj chociaż ten koniec zrobić trochę inny.
Tak.
I właśnie, to jest kolejna sprawa, że przy okazji Winnych Duńskich my mieliśmy wrażenie, jakby akcja filmu to był czas rzeczywisty i jakby to wszystko rozgrywało się w ciągu tych 85 minut.
Czystej adrenaliny.
Dokładnie. Natomiast w amerykańskiej wersji mamy bardzo wyraźny sygnał, że akcja trwa parę ładnych godzin, właściwie do samego rana.
Ale ma się poczucie, że to było dużo bardziej intensywne i zwarte, a tutaj jednak mimo wszystko jest bardziej rozłożone w czasie, plus właśnie przez to, że mamy także ten wątek pożarów i gdzieś tam tej rodziny, która powraca u Jake'a Gyllenhaala w amerykańskiej wersji, to też ma się poczucie, że nie zostajemy z tym bohaterem aż tak dużo. To znaczy, jasne, skupia się całe oko kamery, obiektyw kamery skupia się na twarzy Jake'a Gyllenhaala, ale też często się od niej odwraca. Pokazuje właśnie te ekrany z płonącą Kalifornią.
Jakby wydaje się, że ten film ma szybsze tempo, a jednocześnie nie ma tak wielu momentów, w których my możemy się zanurzyć w tej sytuacji bohatera i w pewnym sensie sami odczuwać to, co on odczuwa.
Mhm.
Bo tutaj buduje nam się dużo większy dystans mimo wszystko między widzem a bohaterem.
Więc z tym filmem jest troszeczkę tak, że jeżeli oryginału w wersji duńskiej nie widzieliście i obejrzycie ten, to jest bardzo duża szansa, że będzie to dla was seans angażujący i taki trzymający w napięciu, chociaż
Może zrobić naprawdę duże wrażenie, bo sama ta historia, która rozgrywa się w telefonach, moim zdaniem jest rozdzierająca serce.
tak. Tak, samo źródło jest już po prostu ten szkielet całej tej opowieści. Natomiast jeżeli macie taką możliwość i gdzieś tam na VOD sobie znajdziecie tę wersję duńską, jeżeli jej nie widzieliście, no to ja polecam szczerze najpierw wersję duńską i tak naprawdę z tej amerykańskiej można by wtedy w zupełności zrezygnować, bo niewiele tak naprawdę wnosi, niewiele dodaje.
Ale z drugiej strony, jeżeli jesteście fanami Jake'a, to na pewno warto obejrzeć ten film, bo macie go na ekranie właściwie przez cały czas trwania seansu. Poza tym on jest bardzo dobrym aktorem i jasne, tutaj gra cały czas na tym wysokim C, jak to mówiłeś, no i szarżuje trochę. Mimo wszystko da się uwierzyć w tę nerwowość tego bohatera i co się tam z nim dzieje w środku.
Ja się przez cały seans zastanawiałem, czyja to była decyzja artystyczna. Czy to scenarzysta Nick Pizzolatto, czy jak on się tam nazywa, Pizza na lato, odpowiada za to, że zbudowaliśmy tę postać w taki sposób, czy też reżyser go w taki sposób poprowadził, czy Jake postanowił, że on wejdzie do tego pomieszczenia, włączcie mi kamerę i ja będę od samego rana do wieczora będę po prostu w jednej wielkiej histerii.
Myślę, że to ta trzecia opcja. Ja doceniam też mocno obsadę głosową, jeżeli chodzi o te telefony. Nie będziemy wam zdradzać, jeżeli nie wiecie wcześniej, kto gra tych wszystkich ludzi, którzy rozmawiają z Jake'iem, ale sprawdźcie sobie po seansie koniecznie. Też naprawdę ładnie chwilami w obrazku ten film wygląda po prostu. Jest bardzo ciekawie oświetlony. Ta twarz Jake'a, która ma przeróżne grymasy, też robi swoje.
I w momencie, kiedy siadaliśmy, żeby nagrać tę recenzję, to miała być recenzja amerykańskiego filmu, a wyszło nam porównanie duńskiego oryginału z amerykańską wersją.
Trochę tak, ale ten scenariusz naprawdę nie różni się dużo. To są jakieś kosmetyczne sprawy i dołożenie czegoś do bohatera.
Tak.
Więc to takie trochę jest bardziej przepisanie niż napisanie.
I zdecydowanie jest tutaj uczucie déjà vu.
I skoro zbliżamy się do końca, to tak jak mówiliśmy wcześniej, mamy dla Was prezent od BookBeat.
Jest to taki prezent w postaci 30 dni dostępu premium dla nowych użytkowników bez żadnych opłat.
Wystarczy się zarejestrować, wpisać hasło, uwaga trudne, sfilmowani.
I możecie słuchać, czego dusza zapragnie przez cały miesiąc. I możecie też czytać e-booki, jeżeli wasza dusza też tego pragnie.
Jeżeli potrzebujecie wszystko mieć w jednym miejscu, to tam będzie jakiś link w opisie na dole.
Tak, ze szczegółami.
I jeżeli jeszcze nie jesteście przekonani, to chciałam wam tylko powiedzieć, że jest dostępny cały Harry Potter czytany przez Piotra Fronczewskiego. A ja wiem, że wielu z naszych widzów lubi sobie obejrzeć albo poczytać Pottera jesienią.
Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.